Żołnierze niemieccy wycofują się, konik padają pociski artylerii polskiej, ale w zasadzce żo żołnierze niemieccy stracili sporo ludzi i w efekcie poddają się żołnierzom polskim. Pododdziały polskie zajmują stanowiska bojowe, część z nich zajęta jest doprowadzeniem rannych, doprowadzeniem żołnierze niemieccy wzięci do niewoli również transportują rannego żołnierza, no zabitych pozostawia się na polu walki walczących. Umownie określiliśmy, zamykały korek butelki okrążenia. Chcą przełamać pozycje polskie i y, Sherman dokonują kontrataku i przełamania pozycji czeskich. Polacy zostają, jak wspominałem, Niemcy ruszają do ataku z celem przełamania pozycji polskich i na wstępie siedem dywizji piechoty.
To jest realnie przynajmniej.
Tą ucieczkę widzieliście Państwo. Czołg niemiecki zostaje trafiony.
Przeciwpancernej tej armaty siedemdziesiąt pięć milimetrów o dużym doszło do walki wręcz. Akurat w tym wypadku zaatakowano żołnierza saperką. Saperka to broń sieczna, bagnet służy do obrony bliskiej. Proszę Państwa, na zakończenie naszej, a także podziękować grupom inscenizacyjnym. Zaprezentowali nam się tu dzisiaj w ten upalny wrześniowy dzień.